Siemanko, z tej strony Natan, dzisiaj będę nagrywać. Nie, no. Będzie ten Black Hawk Rescue Mission 5. No i moim celem znowu jest kozlawka zrobić. I może... I kiedy będę miał snajperkę, to spróbuję puszki, no ale najpierw zrobię filmik z Ksawerym, jak ja robię znowu kozlawkę, tylko że z tymi nowymi broniami i helikopterem. Więc będzie ultra ciężko. Teraz nie zrobię z helikopterem, bo przed chwilą próbowałem, ale ten helikopter mi cały odcinek zniszczył. I za to, że nie mogłem też snajpera zabić. Bo przed chwilą zrobiłem, powiedziałem się z tej strony Natan, że będę nagrywać Black Hawk Rescue Mission 5. Próbowałem zabić tamtego snajpera. Nie trafiłem. Nie trafiałem. Raz go trafiłem, ale też chyba dwa razy w łeb mu strzelić. Podobno. Ale kiedy masz pewnie dobrą broń, to jeden. Ja mam M4A1, nie, to nie było M16. Oj. Dobra. Czemu nie zachowało tamtego magazynka? Bo ja przeładowałem i powinno ten magazynek zachować, ale chyba zachowało tylko, że jakoś magicznie pełny się zrobił. Nie, usunąło mi go totalnie. Kupiłem już ten Glock 17 generacja, Glock 17 generacja trzecia. 30. O ja pier... Teraz będzie ciężko. Bo ja pierwszy raz mam ten karabin. Czekaj, pójdę moim trikiem.
O. Dobra, mój trik zawsze się uda. Tym razem nie było headshotu. No ale po co? Jak można normalnie. No ale teraz z taką bronią to można. Jeszcze z Glockiem. Dodatkowa broń, żeby nigdy nie było nudno. Tu nadal jest zawsze dwóch. Chyba że tamten poszedł. No, poszedł. Jest jeden w kuchni. Mam rację? Nie. Nie wiem czemu, ale w tym domu zawsze jest jeden. Albo dwóch. Tu kilka razy, kiedy grałem z Ksawerem, to było dużo. O, tam jest Beksalala. Ona będzie ryczeć, kiedy zobaczy trupa. Nie było nikogo, dobrze. Pierwszy raz się spotykam z takim momentem, ale dobrze, że tym razem go zauważyłem, bo to znaczy, że kiedy ostatnio to robiłem, to go zabiłem i od razu ta Beksalala go zauważyła. Czemu tam drzwi są otwarte? Nie gadaj, że chłop idzie sprawdzić, co tam się stało z koleżką. No.
Ale mocno ten laser widać. To dobrze, że ja go jeszcze kupiłem. Jak chcecie wiedzieć, ile za ten celownik i za tą całą broń wydałem. Bo to 100 razy więcej. To nie człowiek? Ja nie wiem czemu, ale zawsze od tej strony wchodzę. Nie gadaj, że będzie tak samo jak w ostatnim odcinku. W końcu chociaż dwóch jest w tej chacie. O, czy ta latarka w ogóle działa? A to nie jest prawdziwa latarka. No to skamer został skamowany. And scam get scammer we. Dobra. Miałem szczerze stresa.
Słyszałem kogoś, jak się przemieszcza. Może jest tu. No tak naprawdę tu zawsze. Mówiłem. Zawsze tam są. A ten laser trochę dobry jest. Bo na przykład gdybym był słaby, to by mi tak trafił. Mam taką pomoc. No mam nadzieję, że teraz mi nie zresetuje tego laseru. No. Snajperów nie ma. Tych chłopów tu nie ma. Ty. Mam nadzieję. W tym domu może być dwóch. Dobra, jest na górze, na samej. I w końcu w pokoju, gdzie nigdy nie było wrogów. Ci, patrzcie widzowie, on jest tutaj. Tylko w końcu w innym miejscu. Tutaj. Nie wiem, jak mogłem nie trafić. No i dwóch powinno być tu. O, na czterech! Jeden jest przy mnie.
No kurde, i zepsuta misja. Znowu od nowa 30 chłopów. Nie wiem jak. To auto akurat nie może być zniszczone. Więc nieważne ile razy we mnie strzelą i tak nigdy nic się nie stanie. O nie, dopiero mi się teraz przypomniało. Nigdy nie mów nigdy. No nie, no znowu. Ja chcę szybko zrobić objective i szybko uciekać. Objective. No pa, nic tu nie ma na mojej drodze, widzieliście? Nara. Chłopy. Za chwilę tu wrócę, ale chyba będzie więcej wrogów. Znowu. No pa. Ale to auto. Nic tu nie widać w tym aucie. Ile ja mam kasy? 1000. No to muszę nafarmić na 2 kontra 2 albo na 5 kontra 5. To by było tak naprawdę koniec tego odcinka, tyle dojadę. Bo próba się nie udała. Beksalala tam był. Szkoda, że nie mam więcej kolegów, żeby to zrobić. Jesteście widzowie, to możecie też. Pierwsze to głupie jest w tej aucie, żeby były jakieś odbijaczki. Po byle jakiej stronie.
Ja zawsze sprawdzam komentarze. Na razie to nie ma żadnych, ale możecie napisać, czy chcecie ze mną w tą grę zagrać albo w inne. Możecie nawet mówić, czy chcecie jakąś grę, czy nie. <coughs> Bo na razie nikt nie pisze. A nikt nie pisze, ale codziennie sprawdzam. No ej, dostałem mniej, widziałem, to oszukali mnie. Deliveries. No halo, jeszcze construction material zabrałem. Economy minus. Command. No to jest git. Ty będziesz deliveries. Sprzedajcie to. Tak. A teraz trzeba to. A oni teraz coś się robią, oni. A oni chyba normalnie... Ej! Czekaj! Bo oni mogą ten... Czekaj, widzowie. Szybko! Szybko trzeba na my headquarters. Tak, chcę szybko! Może oni teraz tu są. Ta baba. Albo dziad. Wiem, że jest jedna baba. Albo dwóch już. Odstrzelę. O, jeszcze na koniec odcinka sobie pozwiedzamy tą wyspę. Patrzcie, widzowie, ja raz szukałem, gdzie można te auta spawnować, nie? A to było tam, nie? Ja tam 16 razy byłem. Enter, nie chcę fly. W tej grze to najlepsze, co widziałem i widzę, to są helikoptery. Najlepiej to te wielkie, bo one mają więcej zabawy.
No leć! Leć! Dobra. Widzicie coś, widzowie? Coś podejrzanego? Ja jedno, ale trochę podejrzane. Ło! Jeszcze będziemy musieli tam perfekcyjnie wylądować, żeby mi się helikopter nie popsuł. Żebym nie musiał nadal tam płacić. Ładnie, może dodadzą samoloty, bo to jest normalnie lądowisko. A tu za ciekawie nie jest. Znaczy jest. O! Czekaj, muszę tam polecieć. Co muszę się rozpędzić. No, ciekawie. Lądujemy, widzowie. Wracamy po wojnie. To przed chwilą była wojna. O, o, o. W prawo. I perfekt. Do tyłu. I stać. A nie źle. Teraz do przodu. I teraz szybko do tyłu, do przodu. Do tyłu. Wyłącz silnik. I powoli. No i zobaczmy, widzowie, udało mi się. Dobra, to by było na koniec odcinka. Nara.